Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Gram dzisiaj sobie na Hypixel, będziemy grać sobie w miniwallsy, gram razem z Grafem. I widzimy się już na arenie. Okej, moi drodzy, także jesteśmy na miniwallsach na Hypixelu, tak? Także kontynuujemy naszą rozgryweczkę.
Mhm.
I czekaj, na kogo teraz idziemy? Z fokus żółci? Ja myślę, że to będzie dobry pomysł, wiesz, bo są blisko, chłopaki będą nam defense tutaj oczywiście robić. I czy mi się wydaje, że to jakiś update mapek był, kurczę, ja tych mapek nie poznaję, a graliśmy trochę, kurczę, w te mapki wcześniej. Znaczy, super teamem grałem tutaj na tych mapkach, o tak to ujmę. Bo ty nie wiem, czy grałeś w ten tryb ogólnie grafu jakoś tak więcej.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Nie wiesz, jak to będzie?
Ziom.
No nie wiem, kurczę. Ej, żółty wither atakuje. O, stary. <laughs> Dojeżdżam go. O, ale proszę cię, zjechałem już 30% życia. Ja to jestem, kurczę, powiem wam, klepiren, normalnie hardcore riren. <laughs> Taki po całości.
Klepiren.
Klepiren. W ogóle, kurczę, jak oni zrobili takie małe withery? Czy to jest jakaś edycja modelu, czy coś?
Nie, jak withery się spełnią od początku, to są małe, po prostu potem rosną tak progresywnie.
Aha, i oni zablokowali je na tym po prostu poziomie takiego małego.
Tak, Growth Stage.
Ej, to dobre.
Zieloni mają awka, trzech ich stoi w jednym miejscu.
To XDDD. <laughs> To mamy super wina przynajmniej.
Wbiłem im przez sufit.
Stary. Stary, to mamy przynajmniej jakąś tam wygraną, dobra. To jest w ogóle fajny tryb, bo tu się bardzo dużo dzieje, jest taki fajny nieogar i nikt się nie czepia tego, że jest nieogar.
Ten typ coś ma. Ten AI Combat ten coś ma.
No tak trochę się ten obracał, tak trochę ajda hajda, nie?
Nie wiem, czy jakiegoś nowotwora, czy haksy, ale coś na pewno ma.
Problem ma na pewno. <laughs> O, akurat mnie bije.
Dokładnie. Masz jakiś problem?
Może jakiś problem tak ciebie.
To wpierdziel będzie.
Stary, dawaj na matę, dawaj na ring.
Tamten też typek jakiś. Takie lewackie hity typek robi.
Hardkorowe koksy, kurczę.
Dobra, żółtego jednego zadałem.
Dobra, zabity, fajnie. <laughs> Daj te twoje niki.
Czerwony PD zadały.
Dobra, to nie jest nasz, kurczę. Już myślałem, że nasz pękł. Bang, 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 ziomeczku. Trzeba tych czerwonych teraz powybijać, bo będzie przerąbane.
Zielonych dodam.
Spoko.
Dobra, zieloni pykli.
Dobra, teraz bronimy tylko naszego Withera, wiesz? Taka taktyka jest ogólnie.
Jo.
Żeby teraz go bronić.
Dobra, zieloni mają jednego na awku, a dwóch kompletnych nieogarów.
Dobra, ja już jestem w naszej bazie, łełe. Także ja tu sobie będę przy niej kampił w sumie trochę, tak?
Jasne.
Aczkolwiek wybiegnę trochę dalej, bo... O, zabiłem gościa!
Dobra, tego awka zabiłem.
LOL! Zabiłem gościa, który miał 3 serduszka jednym strzałem z łuku, nie naciągniętego.
Niebieskich dwóch, a my jesteśmy niebiescy. Wiem, widzę ich niki, widzę ich niki.
Tak? Pod ziemią? Nie, nie ma.
Tak, pod ziemią są.
Czekaj, zabudujemy tutaj, co? Przyjdą, będą musieli zniszczyć. Dobra, ja tu stary teraz postoję trochę.
Oni się zamurowali.
Wiesz co? Zawsze jak będzie deathmatch, to mapa się zacznie kurczyć, także na to też można poczekać, jak już ewentualnie.
Ale nie wiem, czy jest sens. Nie wiem, czy jest sens, jak ich zostało 4.
No wiesz, jeśli nie zrobią trapa, bo czasami ludzie trapują o dziwo na tym trybie też. Co mnie naprawdę zaskoczyło.
Tutaj jest, oni się odbudowali kompletnie od tego. Cebulaczki jakieś absolutne.
Ja ci mówię, oni by czekali, aż tutaj by wszystko, wiesz, zaczęło się rozpadać. I by sobie na środek poszli. Dobra, jestem przy tobie.
Dokładnie, oni sobie zrobili coś takiego. Kuźwa. Tak nie perfekcyjnie.
Łukiem możesz strzelać, łukiem będziesz niszczył wełnę szybciej.
Właśnie mam strzał.
Strzały się odnawiają, <laughs> co ty gadasz?
Lol, jakie cebule.
No dokładnie mówię.
Cebula Gaming, kurczę, dobra, zabiłem ziomeczka.
Superancko. Dobra, zdadaliśmy ich obu, tylko został jeden zielony i dwóch czerwonych.
<clears throat> Zielony. Wiesz co, trzeba sprawdzić.
Deathmatch.
Jak zeskoczyli!
Ale wpadł z sufitu na Wenyla.
Kurczę, deszcz przeciwników normalnie. To jest jakiś nowy tryb na Skywarsach, czy co? Enemy Raining? Raining? Moja wymowa angielskiego jest zła.
Enemy rain.
Kurczę. It's raining, yeah, hallelujah.
Oh yeah, it's raining man. Oni, ci co mieli II na początku niku, są jacyś lewacy, naprawdę.
<clears throat> Ten czerwony, kurde.
Weź go ściepaj, cyfer.
Stary, ja mam mało HP, ja muszę teraz uciec. Ten czerwony mnie nieźle.
A was zostało jednego. Weź go z łuku. On idzie do ciebie, on ma więcej HP.
Ja pierdzielę, on ma coś. No on coś miał, autentycznie, dobra. To kolejna ręka, ale nie, ten jakoś też tak coś, tak daleko bił.
Ten II według mnie coś miał, ale tego nie widziałem.
Ale dobra, kolejna ręka.
Wenyl jest, Tupak jest.
Okej, moi drodzy, także jesteśmy na ręce numer 2, zobaczymy, jak nam teraz w tym momencie pójdzie, tak? Także kontynuujemy. Strategia ta sama, że atakujemy czerwone. To znaczy no. <laughs> Kogo by zaatakować?
Atakujemy sami siebie. Co to jest za strategia, cyfry? Ja tego słowa nie znam.
Wiesz co? Choć może pójdziemy Salty Man na zielonych. Ja myślę, że na zielonych pójdziemy, tylko ja teraz pójdę na powierzchni, żeby nie było, że znowu się bawię w kreta, kurczę. Wiecie, jest to o szóstej te sprawy. <laughs> Śmieszne. Także dobra, ja sobie pójdę do zielonych, pięknie się przebiłem przez ich obronę, kurczę, i biję już im ich mini withera, także naprawdę świetnie. Zbiłem mu już całkiem sporo. Ile mu zbiłem tak naprawdę? Tak coś koło 20-30%, więc my z grafem to naprawdę szybko zrobimy. A, powiem wam, że chyba nie mogę.
Dobra, ja umarłem, ale ich Wither ma mało. Nasz Wither też ma mało. Oj, nasz Wither jest bardzo fokusowany przez jakieś tutaj głupie małe dzieci amerykańskie,
Chyba nie mogę, kurczę. No nie, you died, kurczę, zginąłem. Ogólnie wam powiem, że chyba nie mogę trybów minigame, kurczę, PvP nagrywać z grafem, bo <laughs> co ja będę tu nagrywał, kurczę?
które nie mają wędek, więc są bardzo źli. No niestety.
No to idzie za szybko.
Spocone amerykańskie dzieci, którzy mają problem, jeżeli klawiatura nie ma przycisku L.
What? <laughs> Okej.
To są zaawansowane memy, cyferku.
Dobra, 10% życia mają zieloni, także może poczekajmy, aż im spadnie do 1%. Czerwoni w sumie już. Aha, my to czerwoni, <laughs> okej. O, not problem tak naprawdę. Wiesz co, może się schowamy gdzieś u góry.
1% mamy! Ale zieloni i żółci. Dobra, żółci wyciepali, musimy się trzymać, musimy się trzymać.
Dobra, wiesz co, może brońmy naszego Withera, tak, taka taktyka tarcza, nie? Taka totalnie.
Nie, nie ma sensu już go bronić, nie ma sensu już go bronić, bo jeden hit i padnie i tutaj ktoś może się wpierdzielić z tym jednym hitem, właśnie jak ten typek.
Ale my go, kurde, zdejmiemy, nie no. On chyba musi z miecza uderzyć, wiesz? Ostatni hit musi być z miecza, tak mi się wydaje.
Wiem, że musi być zmiesza. Właśnie go walną.
Naszego Withera co? Ty, nie, nie da rady, ja go tu bronię, ja jestem taktyka tarcza.
Poszło. Niebieskich nie ma. Dalej.
Dobra, powiem ci tak, jest dobrze. <laughs> I będzie dobrze, moi drodzy. A czekaj, bo tu zielony pod ziemią idzie sobie. Ja sobie go dogonię, sobie. Ja sobie go tylko dogonię. Pozdrawiam Jasu.
Ja sobie tylko buduję.
Pozdrawiam Jasu bardzo serdecznie. Tak oglądam tego osobnika.
Superancko.
Dobra, mam wełnę, stary. I idę pod ziemią po kolejnego zielonego. Ale kurczę, dzisiaj
Ja niebieskiego zacipa. Idzie niebieski! Idzie niebieski.
jest odcinek pełen energii w ogóle. Taki normalnie over 9000.
Energia!
Nie!
Nie! Zginąłem. Ale dobra, odrodzę się i tak.
Dobra, żółtych nie ma, żółci się gdzieś kampią, ale do niebieskich wbijam na dzielnie.
Niebiescy, wiesz co, pod ziemią latają ogólnie. Także mam nadzieję, że chłopaki będą tu bronić nam, bo ja bym też se poszedł na nich. O, jeden do nas już idzie. Kurde, ale się bije dobrze.
Niebieski Wither ma 9%, 8%.
Ja zaraz zginę, stary.
7%.
Ja zaraz zginę.
One zdają powoli.
Kurde, zginąłem.
6%. Dobra, nasz pyku.
Ty, ja się zrespawnię, okej.
Trzeba ich Withera, ich Withera trzeba ruszować, ich Withera trzeba ruszować. Bo oni mają 2% na Witherze, 1% na Witherze.
Dobra, stary, ja się zrespiłem, mam ostatnie życie.
A oni mnie tak. O, pomóż, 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 mam 3 serca. 2.
Uuu. Deathmatch jest.
Cyfer, pomóż, za tobą! Za tobą!
Ja, stary, tych dokończam już.
Dobra, 4 HP.
No nie, ale mnie gościuwa ścisła prawie. Jak ona, człowieku, siekła mi to normalnie 3/4 HP na dwa strzały, nie? Ale dobra, zostało już tylko trzech graczy, ale ci żółci się będą chować pewnie gdzieś.
Czaję.
Co za...
Będą, będą, będą. Niebieski spadł, niebieski spadł.
Nie ten. Okej.
Dobra.
Musimy uważać, bo się teraz mapa będzie kurczyć, nie?
3, 3 na 2 jest, 3 na 2 jest.
Plecy!
Nieźle. Plecy, swash.
Smash, kurde. Smash! Bulk smash! Oh yeah, zabiłem.
Dobra, super. Żółty kolejny.
Jest tam? Dobra, idę do was.
Noob player.
Nice!
Dobra.
Także, moi drodzy, kolejna, że, prawda, arenka. Oh yeah, moi drodzy, także jesteśmy na arence i zaczynamy, kontynuujemy, gramy. Nie wiem, co tu dodać. O, jesteśmy żółci, jak fajnie. Tak, <laughs> ostatnie problemy z żółtymi, to teraz będziemy żółtymi, tak dla odmiany, nie? I tą mapę chyba akurat znam.
Dokładnie.
Dobra, to idziemy do tych starych, co są tam blue, tak, to są niebiescy, to idziemy do niebieskich.
Daję.
Ja się tutaj, prawda, do nich tak taktycznie podkopię, prawda, Cret Challenge, te sprawy w Minecraft.
Robimy kratę na gildię zielonych.
<laughs> Robimy kretem. Ej, niebieskich.
Legendarny odcinek.
Niebieskich, stary, to są niebiescy. Czekaj, gdzie tu są? A tu są schody, boż. Harry, gdzie twoje schody? O, strzela do mnie Wither.
Harry Potter.
No bez przesady. Kurczę, no ledwie go uderzyłem.
On jest OP, naprawdę.
Czemu on tak dobrze bije? Te poprzednie jakoś tak nie mogły w nas trafić, nie? A ten, kurczę, tak od razu w nas perfidnie.
Myślę, że to jest, żebyś jak się zablokował Withera, to żebyś mu nie mógł na raz wszystkiego HP zabrać.
Kiedyś w ogóle ponoć był jakiś bug, że Wither się ten w ziemi blokował, czy gdzieś w ścianie można było go zblokować. I wiesz, i normalnie ginął powoli. Aczkolwiek one i tak tracą cały czas po 1%, jakby można było zauważyć ewentualnie.
Dobra, 24% ma ich Wither.
Dobra, to trzeba też patrzeć do góry, kurczę, bo od góry nam też mogą wbić.
No.
I to jest jedyny problem.
Czerwonych trzeba troszeczkę, bo oni mają najwięcej w tej chwili.
O ja, panie. Dobra, ubijam niebieskich. Nie, nie dam rady chyba ubić, kurczę. Zostało mu 7%, czyli jest na dwa strzały, tak mniej więcej. Dwa, trzy strzały, coś takiego. A ma 5%, także teraz będą się chyba na niego uwziąwać.
64 ma czerwony.
<laughs> Stary, ile nasz ma? 40, dobra. Nie jest źle.
I mają, dobra, jest wszystko porówno.
Stary, zablokowałem się u czerwonych. O nie, jaka głupota. Głupota challenge. No nie, i zginąłem.
O, jakiś typek ma, kurna, jakiś PL nawet. On ma PL napisane w niku 3 razy, czaisz?
Co to jest? Polski Polak z Polski? <laughs> I swoją drogą ciekawy pomysł na nick. Polski Polak z Polski. <laughs> XDDD. Tylko czy liter jest dostatecznie mało, dużo, że można było taki nick sobie założyć.
Pewnie za dużo będzie, za dużo będzie, spokojnie będzie za dużo.
Dobra, 12% zostało im, 7, dobra, jeszcze tylko tak ciapnąć minimalnie.
6.
5, 4, 18,
Dwa razy trzeba ciepnąć. 5. A bo on się drainuje jak ma mało, no.
Tak, to znaczy on, wiesz co, cały czas Withery tracą po 1%, tak co sekundę. Tak.
Jak mało mają.
Nie, nie, normalnie tracą, od startu gry, żeby do deathmatchu mieć z 1% przed końcem samym. Dobra, zabiliśmy ich, to nieźle, stary. Tylko że mamy teraz 10.
To wcześniej zauważałem.
Kurczę, procent. Dobra, staramy się przetrwać teraz.
Dobra, ale oni... Zieloni mają jeden, idę zielonym na kamikaze, tylko żeby nasz Wither przetrwał.
Ja, stary, wiesz co, czerwoni idą pod ziemiami do nas.
Idź ty murzynie. Dobra, pykło. Bierz go, bierz go, bierz go, bierz go.
Czy to jest też taka zależność, że jak zginiesz, a twój Wither jeszcze żył, kiedy ty ginąłeś, to się i tak odrodzisz, wiesz?
Murzyn zabity. O, to jeszcze spoko.
Tak swoją drogą, tak żebyś wiedział, tak żebyś wiedział, Grafo, żeby nie było. Tu jest lawa!
Wiem, widziałem ją, jej uniknąłem. Dobra, cześć Venom. Mamy trzech czerwonych i jednego zielonego zabicia.
<laughs> Stary, tu jest niebieski, jak nic. Tu jest niebieski.
Zablokowali się.
<laughs> Ja obstałem, że on gdzieś się tutaj wkopał, nie? No nie ma szans, serio? Ty, wpadł tutaj czerwony. Lol, dawaj go do lawy, nice.
Dobra, to dedaj.
Ale czemu mi killa nie za... Czemu to musiał... Kurde.
Dobra, deathmatch jest.
Watch your step, dobra, patrz na swoje kroki, czy patrz na swoje poczynania, jakoś tak, nie?
Watch your step to jest bardziej przekaz, trzeba tłumaczyć, to jest...
Uważaj na swoje kroki.
Nie no, to jest dosłownie przetłumaczone. To watch your step bardziej znaczy...
No, nie znaczy...
Uwaga stopień to znaczy tak najlepszym przetłumaczeniu. To jest uwaga stopień.
Ale takim przenośnym, czy to nie znaczy, czy też czasami właśnie uważaj na swoje poczynania? Czyli na to, co robisz?
Tak, ale u góry.
Dobra, u góry jest. <laughs> XDDD.
Co?
Nic, dźwięk cenzury zapewne.
A Alicja zrobiła water bottle flip challenge, rzuciła ręcznikiem papierowym i wylądował.
Jeszcze trzeba było Water Bucket Challenge zrobić w międzyczasie. W prawdziwym życiu. Dobra, nice.
Dobra. Znowu top killer.
Moi drodzy, serdecznie dziękuję wam za oglądanie.
Super.
Oczywiście nie zapomnijcie zobaczyć sobie tam do grafa, zostawić łapki, napisać komentarze, zobaczyć na Instagramu, zobaczyć na grupę na Facebooku. Nie wiem, czy Snapchata... Nie, z Snapchata już w sumie nie korzystam. <laughs> Także moi drodzy, to by było na tyle. Do zobaczenia.
Pa!
Cześć.